Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym Państwu pokazać, w jaki sposób możemy sami wybierać półprodukty, które mają zostać zarezerwowane dla konkretnych zleceń. Z automatu w Mozarcie wszystkie półprodukty, które są w zleceniu po wykonaniu właściwego bilansowania, są rezerwowane. Natomiast w sytuacji, gdy chcielibyśmy sami wybierać, które z nich mają zostać zarezerwowane w ramach tego konkretnego zlecenia, jest do tego oddzielne narzędzie w menu podręcznym na ekranie zleceń. W tym celu wejdziemy sobie na ekran zleceń i w sytuacji, gdzie mamy nowe zlecenie, tak jak tutaj, tak jak Państwo widzicie na naszym ekranie, i w sytuacji, gdy jesteśmy jeszcze przed właściwym bilansowaniem, bo tak jak wcześniej na naszym kanale, na naszych filmikach, właściwe bilansowanie jest to narzędzie, które wykonuje już rezerwację konkretnej ilości surowca, w tym też półproduktów w danym zleceniu produkcyjnym. Natomiast zanim wykonamy tę rezerwację, możemy sami zweryfikować sobie półprodukty, które chcemy zarezerwować. W tym celu korzystamy z menu podręcznego, jakie odnajdziemy na naszym punkcie monitorowania, który jest przypisany do tego konkretnego zlecenia. Następnie wchodzimy sobie prawym przyciskiem myszy i korzystamy z opcji Wybór składników do produkcji. I w tym miejscu pojawi nam się lista wszystkich półproduktów w zleceniu. I będziemy mieli sytuację, w której chcemy generować zlecenie, rezerwować składniki dla tych konkretnych pozycji. Automatycznie mogą być wskazane wszystkie, natomiast w sytuacji, gdy wchodzimy sobie i wybieramy pozycję, system zapamięta ostatnią konfigurację, jaką wskazaliśmy. Jeżeli chcielibyśmy na przykład, by któraś z tych pozycji została zarezerwowana, a któraś nie, wystarczy odznaczyć checkbox, który chcemy zarezerwować, który chcemy, by pozostał. Następnie zapisujemy zmiany. Powiedzmy, że chcemy w tym układzie wyeliminować dwie pierwsze pozycje i nie chcemy wykonywać rezerwacji na te konkretne półprodukty w określonej w strukturze, w technologii tego wyrobu gotowego, który stanowi w tym zleceniu produkcyjnym ilościach, w tych ilościach, i chcemy pozostawić rezerwację tylko dla tego jednego półproduktu, jakim jest w naszym przykładzie cukier.
Po odznacze-, po zaznaczeniu tej pozycji, jeżeli chcemy, by zlecenie zostało wygenerowane na wszystkie składowe, to oczywiście zostawimy checkboxy na wszystkie. Jeżeli chcemy, żeby tylko cukier był ujęty, to odznaczamy pozostałe pozycje, pozostawimy cukier. Jeżeli chcemy, by było to w tej konfigu-, jeżeli pozostawimy to w tej konfiguracji, system wykona zlecenia na wszystkie te półprodukty, natomiast bez wykonania rezerwacji dla tych dwóch pierwszych pozycji, czyli dla wkładu i dla mleka. Po odznaczeniu wybranych pozycji zapisujemy. I teraz przy wykonaniu właściwego bilansowania, czyli tego bilansowania, które wykonuje nam rezerwację dla składników w naszym punkcie monitorowania zaopatrzenia. Tu jeszcze mamy sytuację, w której nie mamy odpowiedniej ilości dla wszystkich pozycji, co widzimy na naszym oknu, oknie bilansowania i zaopatrzenia, co mówiłam, o, co omawiałam w oddzielnym filmiku na naszym kanale. W sytuacji, gdy wykonamy właściwe bilansowanie, zostanie on, ono wykonane z rezerwacją tylko dla tych pozycji, które wybraliśmy i które wskazaliśmy w naszym, przy naszym wyborze składników do produkcji. W tym momencie nasze bilansowanie nie zostało ukończone z racji tego, że nie mieliśmy tu odpowiedniej ilości składników do wykonania zlecenia. Korzystając z zaopatrzenia, czyli tak jak przed chwilą wyświetliło nam się to okno do bilansowania, możemy wykonać zamówienia na konkretne pozycje i w związku z tym zamówić brakujące składniki, następnie ponownie zbilansować zlecenie i wykonać tradycyjnie ścieżkę produkcyjną. Dziękuję Państwu uprzejmie i zapraszam na kolejne filmiki.